Siema, widzowie, dzisiaj testuję tę piosenkę. Bo teraz powiem wam, widzowie. Ja się zmieniam. Nie będę tylko nagrywać z gier, ale będę za to nagrywać z <clears throat> ten jakiś piosenek youtuberów. Dobra, sprawdźmy sobie te gówno.
Dryń, dryń, jedzie coś, to jest paczka Luczek Shop. Dryń.
Jezu, naprawdę, kto by chciał wypuścić taką muzykę, gdzie co chwilę mówi dryn, dryn, jedzie coś. Jak to przecież jest jakiś Luczek Shop, nawet pokazuje na starcie. Tutaj mówię wam, widzowie, tutaj będzie dużo rzeczy z jego sklepu. Dobra, podgłośnie. Dobra, teraz nie będę się odzywać. Ale później ocenimy.
Dryń, puka ktoś, to jest kurier Luczek Shop. Dryń, dryń, jedzie coś, to jest paczka Luczek Shop. Przyszła mi paczuszka, to z uśmiechem już otwieram ją. Dryń, dryń, jedzie coś, to jest paczka Luczek Shop. Dryń, dryń, puka ktoś, to jest kurier Luczek Shop. Dryń, dryń, jedzie coś, to jest paczka Luczek Shop. Przyszła mi paczuszka, to z uśmiechem już otwieram ją. Kiedyś byłem smutny i przychodził do mnie wieśniak. Sprzedawał marchewki i ziemniaki, słaby zestaw. Powiedziałem stop, przecież nie obchodzi to. Postawię Luczek Shop, czyli mój drugi dom. Luczek Shop on the top, koszulka, poduszka, kość. Od kiedy to noszę, mam na sobie, czuję się jak sztos. Aura 100 tysięcy, czuję się najlepszy. Wieśniak widzi, co sprzedaje, no i mówi wow. Daję mu koszulkę, od razu zakłada ją. Owieczki i krowy przeze mnie ubrane są. Każdy kocha dziś mój sklepik, no bo jest najlepszy. Lu, lu, Luczek Shop, ulubiony sklep. Tu, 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 wybudować go chcę.
A Pi, Pi, Pimpek Shop to też fajny sklep.
Chwila, Pimpek, przecież to moja piosenka jest. Dryń, dryń, jedzie
Dobra, nie będziemy tego całego puszczać. Kurde, jak stąd wyjść? Dobra, wyszłem, widzowie. Ja, no oczywiście zarobiste, najlepsze. Wiecie co, widzowie, ja już nie chcę z tej gry nagrywać. Odinstaluj. Tak. Nie ma. Tak właśnie zrobiłem. No to moja ocenka na tą piosenkę. Aha, tak? Taka ładna?
Nie. 0 E E. Rozumiecie? 10 na 0. Ja cię dojdę do Israel. Hagi, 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 to jest a. Nie, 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 nie grajcie w tej gry. Ale powiem wam, <clears throat> widzowie, ta piosenka była trochę taka Ohio, takie dziwne, co chwilę było pokazywane jego sklep, taka reklama niezła. Dobra, zagrajmy sobie w Robloxa, bo ja nie zapomnę nigdy tego. Powiem, że chociaż była już lepsza piosenka Paliona, to ten niebieski no ten slek czy coś. I jego zielone 4. Ale duża afera. Tak. Ten zieloniak głupi, czyli Palion, nigdy już nie wróci na Wojanowice. Będziemy sobie sami grali, bo w ogóle nie wiem. Ale powstało takie coś jak takie dziwne coś. O, widzicie? I w żabce są bryloki tego. Chodź, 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 chodź. Ja. O. Ej! Moldo! <laughs> Nie no, nie będę się śmiał jak dzieciak. Jak chcecie mi suba zostawić, to zostawcie. Ja nie będę złoszczał, jak inni youtuberzy mówią. Zostawcie suba. Zostawcie suba, no zostawcie. Zostawcie suba, no. Flodziak to głuptas. Nie, że ty mi uciekasz. Zamurował jej wejście. Au! Nie, mam cię, mam cię. Ej! Aktualny wodziki. Wodzik. Ale ciekawe, czy w Żabce też będzie coś takiego, że będzie jakieś pluszaki do kupowania i Uj. Jedziemy. <clears throat> Tutaj nigdy nie przyjdziesz. Jak? Dobra, widzowie, zagrajmy coś świątecznego. No, kto nie lubi z was święta? No każdy. Wow! Patrzcie, a wiecie, kto to? To jest Ignacy. Ale czy to jest świąteczne? Jakiś Halloween. Dajcie spokój. Pipi Watermelon Lily. Nie no. Głupia się przez te brainroty, naprawdę. Głupia się. Co to jest? A ponoć ma być jakiś film Grow a Garden. Nie, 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 to jeszcze głupio. Te jakieś brainroty. Wiecie? Jest Brainrot. Święta. Gru, nie gru, d, nie. Grudnia. Projekty, człowieku. Aż. 24. What? Naprawdę to nie jest świąteczny klimat. Yeah. A może święta? Czekajcie. Si. Wie. Nie, coś źle napisałem. No kurde. Wie. L. Ta. Bo. Ż, boż. I. On, błagam, come on. Chyba mam nadzieję, że Roblox wie, co to jest. Bo. Że. Laro. Z. Nie. Laro.
Co to jest? Co to jest? Chińczykowe gry. Co to jest? Naprawdę? Nie, jeszcze nie mają świąt. Mogli mieć. Co to jest za gra? Ja lubię budowanie. A.